Które niemal, no, one-shotują wszystko, więc no, statek generalnie, chodzi o zwinność statku, jest ona, no, statek, no, nie jest on może jakiś super ociężały w sterowaniu, aczkolwiek myślę, że jakaś wyścigówka też nie jest. Prędkością też no, byłem do wyścigówki trochę mi brakuje, ale no, przynajmniej ma trochę tego boosta, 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 ha, ha, ha. Serio, ha, szybko. Dobra. Może na najmniejszym statku, czyli tamtym. Ponieważ jego siła rażenia jest całkiem wysoka. Okej. No. Sorry, że taki znudzony jestem, ale jest już późno. Nie chcę mi się tego nagrywać, no ale muszę. Muszę, obiecałem mojemu koledze, że nagram dzisiaj film. Więc no, może zacznijmy od Light Lasers. Zobaczmy, ile ma. <laughs> To jest taki sta-, standardowy statek, trochę duży, uzbrojenie standardowe, że nie też. Myślę, że tak nawet bije coś tam. No, rakiet na później, punkty obrony akurat mogą być słabe. No, są słabe. Myślałem. To... No, nawet mocne. A to? O, to jest mocne. No, najpierw muszę celować w to. E. Co jest? To... Za problemy techniczne małe. Dobra, to wytestuję na większej. Tak, może te rakiety. O kurde, dobra. E, czekajcie. Mm. Sorry za problemy techniczne, a w ogóle film bez cięć, ponieważ nie mam problemu tego, tfu, programu do edycji, więc film jest taki, jaki jest, więc niestety, ale może być troszeczkę taki tro, trochę, trochę ciężki w oglądaniu, bo niestety nie mam jeszcze programu do edycji, mam mało czasu na, na nagranie tego filmu, więc no, to taki trochę na szybko. No. Ech, słabe. Dobra, może teraz to. To.
Co? No co za... No, no, dobra, może trochę wyżej. Nie tak wysoko. O kurde. Może teraz? No, no, no nie, no i mógł zrobić cięć, ten to zrobił cięć. Niestety nie wytestuję tych rakiet, ponieważ to jest gówno, a nie rakiety i zbagowane to jest w ogóle, więc no niestety. Więc zrobię to po staremu. Po prostu to oleję. Przechodzę do następnego statku. Do Destroyer Mehen D D cztery trzy Protene Class Carrier. Nazwa, jak mówiłem, dłuższa od Politenczy Koskowianeczka. No, nie będę liczył, bo jak mówiłem, nie mogę zrobić głupiego cięcia. Ach, ten film będzie taki długi, a to nie dlatego, że y, generalnie ten film by z dwie minuty mógł trwać, nie to, że nie mogę. Po raz kolejny mówię, zrobić cięcia, dobra. Czy na tym statku uda mi się tę rakietę wystrzelić, czy też tego rakiety są takie gówniane, że nie. No. Coś mówię, dobry? Zmieniam zdanie, ten statek jest gówniany. Dobra, muszę jednak bardziej walnąć. Dobra. Co? Zmieniam zdanie, ten statek jest totalnym gównem. I to jest, nie, jeśli chcecie kupować ten Game Pass tylko dla tej gry, znaczy, tfu, dla tego statku. O, no i bym tutaj zrobił cięcie i poprawiłbym się, ale nie mogę, więc będzie, że gry, ale statku. Więc jeśli chcecie kupić ten Game Pass dla tego statku, to nie kupujcie, serio. Statek jest takim gównem. Dobra, muszę bardzo blisko podlecieć, że te rakiety zadziałały, to oczywiście już nie miałoby praktycznego podejścia, ale okej. Dobrze, jakiego podejścia, jeny. Dobra, jeśli teraz to nie zadziała, to ja nie wiem, to te rakiety są jakieś poślepione.
No, raz nie zadziałały te rakiety. To teraz oczywiście nie działają. Jak na złość. No, rakiety jak rakiety. A może teraz przetestuję to? Teraz też powinno działać? Nie, to nie działa w ogóle. No to rakiety jak rakiety. Dobra, ale... Ale mogą być taki cel. Ale te rakiety, co prawda trzeba dosłownie, dosłownie dotykać tego statku, żeby wystrzelić taką rakietę, ale przynajmniej są mocne. Aha, może teraz? No te rakiety, dobra. Dobra. Większe, dobra. Ojej, jaki demek. Dobra, to teraz też powinno zadziałać. No proszę. Działa, działa. Czemu to? Miniguny dziwnie działają. Mm, bardzo dziwnie. Dobra, a te rakiety? Słuchajcie, no... Jakby to powiedzieć... Ten statek był, jest O P, ale jak oczywiście jak na złość, jak nie nagrywam. Jak nagrywam, musi być totalnie nubowski. No. Ja mówię serio, ten statek jest O P, tylko po prostu akurat nie wiem, się musiał się zładować. Już to akurat yy, rakiety zawsze tak są takie O P, że... Nie, jeśli chcecie ten, ten statek, żebym nagrał i opisał od środka, to proszę bardzo, piszcie, bo też w sumie i tak nagram i tak nikt nie zostawi mi komentarzu. Oj, dobra, to koniec na dziś. Yy, trzymajcie się, jeśli podobało się, zostawcie lajka, czyli może jednego lajka dostanę, iks de. Dobra, naura.